Witamy Państwa w drugim odcinku StalexLigi po godzinach. Dzisiaj jesteśmy po meczu derbowym. Drugi raz w tym sezonie spotykały się drużyny z Grudziądza na hali widowiskowo-sportowej w Świeciu. Dzisiaj spotkanie pomiędzy L M P Grudziądz a W S D Twoją Szkołą Grudziądz. Naszymi gośćmi są zawodnicy L M P Grudziądz, drużyny przegranej niestety. Amadeusz Olszewski, super amek z poprzedniego sezonu. Dzisiaj dwie bramki, ale no, nie udało się wygrać niestety. Dawid Górski, Patryk Stankiewicz, nasz stały ekspert Maciej Grodzki.
Dzień dobry.
Przede wszystkim, jak ocenicie ten mecz? Amadeusz.
No, można powiedzieć, że był to ciężki mecz. Spodziewaliśmy się takiego meczu, no ale trudno, drużyna W S D Twoja Szkoła była lepszym przeciwnikiem.
Dawid?
No, moim zdaniem to nie była drużyna lepsza. Jesteśmy na jednakowym poziomie, wydaje mi się. I gdybyśmy mieli lepszą skuteczność i może nie, do, nie dopuścili do takich sytuacji strzeleckich, jak mieli koledzy z drużyny przeciwnej, to myślę, że co najmniej remis mógł, mógłby nas uratować tutaj.
No co tu można powiedzieć o tym meczu? Nie zagraliśmy konsekwentnie do końca. Drużyna twojej szkoły była szybsza od nas, więcej grała podaniami i tak jakoś wyszło. No i tak żółta kartka w końcówce. Cztery minuty mogło się wszystko zdarzyć, wynik nie był jeszcze zamknięty. No i tyle. W pierwszej lidze się odgryziemy.
Maciej, no twoja szkoła przede wszystkim miała Marka Millera w bramce. Potężny punkt tej drużyny.
Nie uważam, żeby Maciek Zele był słabszy, także może troszeczkę lepszy dzień w wykonaniu bramkarza, ale y, zadecydowała po prostu skuteczność dnia. Jutro te same drużyny by mogły się spotkać, wynik mógłby być całkowicie w drugą stronę, także to jest, to jest naprawdę małe szczegóły tutaj decydują o lepszym, że tak powiem, dniu danej drużyny.
Na pewno wszyscy czekali na ten mecz tutaj zdecydowanie na hali w Świeciu. W pierwszej lidze czego myślicie potrzebujecie, żeby pokonać tą twoją szkołę Grudziądz? Czy to jest, tak jak mówicie, lepsza skuteczność, czy bardziej tutaj szybkością straciliście ten mecz? Amadeusz.
To zależy od dnia. No, uważam, że na pewno się będziemy chcieli odgryźć, nie? Nie odpuścimy tego meczu tak łatwo. No, jak będziemy w pierwszej lidze, to będziemy chcieli zająć w pierwszej czwórce, no zobaczymy, jak to będzie.
Myślę, że w pierwszej lidze już nie będzie tak samo, bo po prostu jest tutaj dużo chłopaków, którzy gdzieś trenują w klubach. No i zacznie się, zaczną się okresy przygotowawcze i każdy będzie miał już swoje w nogach przetrenowane i to już będzie całkiem co innego. Połowa chłopaków może mieć nawet zakazy, nie? Będzie styczeń, zaczną, zacznie się okres przygotowawczy. No i trenerzy nie pozwolą nam grać tutaj na hali, no bo będą się bać o kontuzję, a chyba lepiej grać całą rundę na dworzu niż miesiąc na hali, nie?
Tak jak Dawid powiedział, zależy jeszcze, kiedy ten mecz w pierwszej lidze przyjdzie nam zagrać z twoją szkołą, no bo u nas na przykład Dawid ze startu w Warlubie od stycznia nie będzie z nami grał, nie wiem dokładnie którego. W twojej szkole też jest zawodnik, dwóch zawodników bodajże, Adam Rajze i Przemek Heberoń. Więc to już wiadomo, no, braki kadrowe i to może się różnie ułożyć. Ale my celujemy w pierwszą czwórkę w pierwszej lidze. Są drużyny, z którymi byśmy chcieli się zmierzyć. Myślę, że jest szansa powalczyć o tę pierwszą czwórkę.
Właśnie Maciek, e, został poruszony ten temat. E, o to, o czym rozmawialiśmy tydzień temu. Zacznie od stycznia brakować e, tych dobrych zawodników.
No nie ma tutaj się co dziwić trenerom zespołów, którzy tutaj występują na boiskach trawiastych. No każdy dba o zdrowie swoich podopiecznych, także no, głupotą byłoby też dopuszczenie takich zawodników do występów tutaj na hali. Także uważam to za, za bardzo racjonalne wyjście trenerów.
Panowie, jesteście już po kilku spotkaniach Stalex Ligi, znacie rywali. Dzisiaj oglądaliście jeszcze spotkanie Teamu Chełmno i Trader Hawk Bydgoszcz. Jak ocenicie właśnie te drużyny, które są uznawane tutaj za jednych z faworytów? Dla mnie w dniu dzisiejszym Trader Hawk był takim troszkę rozczarowaniem. Nie pokazali chyba tego, czego bym się spodziewał, czego, tego, o czym opowiadali ludzie, że to jest naprawdę finezyjny futbol, piękna gra. Jak ty ocenisz?
Myślę, że tak, że no nie spełnili oczekiwań kibiców. Prócz jednego zawodnika, który został M V P bodajże. Nie wiem, jak się dokładnie kolega nazywa. Ale naprawdę bardzo dobry, dobry chłopak technicznie wyszkolony i w ogóle. I tak patrząc na te drużyny, które widziałem do tej pory, to myślę, że w pierwszej czwórce na pewno znajdzie się właśnie Trader Hawk, Rafmix i Team Chełmno, a po to czwarte miejsce można powalczyć, bo myślę, że te drużyny jednak no, może nie odstają poziomem, ale no, są troszkę lepsze od pozostałych drużyn, które będą występowały w pierwszej lidze.
No tak samo jak właśnie Patryk, no, uważam, że właśnie pierwsza trójka będzie tak samo, no a czwarte miejsce po prostu będą wszystkie drużyny walczyć w tą czwórkę. No, ale myślę, że na dzień dzisiejszy to Team Chełmno za tydzień na pewno myślę, że pokona chłopaków z Bydgoszczy.
No mi za to wydaje się całkiem inaczej. Wracając do tego, że gra dużo chłopaków tam z, z lig różnych i po prostu od stycznia będzie inaczej. No bo w Team Chełmno jest, no jest kilku tam kolegów, którzy grają w czwartej lidze w Chełmnie. Jest Darek Wójcik z Warlubia, no i po prostu Też chłopacy już będą mieli treningi za sobą, będą zmęczeni. Tak samo w Rafmixie, nie? Jest kilku chłopaków z Chemika, jest z tego, ze Świecia jest przecież kolega, no i
Dawid Retlewski z Bytowi, także nie będzie pewnie grał.
o, no Daniel Katerla, tak? Chyba Czarnych Żagań gra, nie?
Czarny, tak, tak.
No, także będzie całkiem inaczej. To jest, to jest kwestia taka, że to jest jeszcze w tym starym roku, że wszyscy mogą się spotkać, pograć, powalczyć, a od stycznia to tak jak w zeszłym roku będzie całkiem inne, nie? Takie jest moje zdanie.
Jak wy oceniacie, jeszcze raz zadam pytanie, przez chwilę nas nie było. No właśnie, jak oceniacie rozgrywki Halowej Ligi Piłki Nożnej? Czy to jest dla was zabawa, czy traktujecie to naprawdę na poważnie?
To znaczy, nie powiem, że traktuję to jako zabawę, bo naprawdę chciałbym zająć jak najwyższe miejsce tutaj w tej lidze i myślę, że to widać po zaangażowaniu niektórych zawodników. Liga jest naprawdę, nie jest tak jakby, nie wiem, bo tutaj może na losowaniu grup niektórzy tam właśnie przedstawiciele na przykład drużyny z Bydgoszczy tam się domagali jakichś przepisów, które są w profesjonalnych ligach futsalowych. Ale przecież tutaj nie ma drużyn, które walczą o jak najwyższe cele wszystkie, bo są drużyny, które wskazane są już od samego początku na trzecią ligę i z taką myślą też tutaj się zapisywały do tej ligi. Więc myślę, że to jest bez sensu tworzyć ligę profesjonalną z czegoś, co naprawdę niektórym daje dużo radości.
Dawid?
No, spotykamy się tutaj, żeby walczyć, nie? Wszyscy się znamy praktycznie, graliśmy ze sobą rok temu, wiemy, na co nas stać. W zeszłym roku ćwierćfinał? W ćwierćfinale koledzy odpadli, no nie mogłem mi pomóc, bo mieliśmy akurat zakaz. No w tym roku pewnie będzie tak samo, ale byłem na każdym meczu kolegów. No i gramy, żeby wygrać, nie? To chyba każdy tak gra, każdy sportowiec zawsze robi wszystko, żeby wypaść jak najlepiej.
Dokładnie tak, identycznie jak koledzy, po prostu gramy, to nie jest dla nas zabawa, tylko walczymy o jak najwyższe cele.
Ja też może tutaj jeszcze wrócę do faworytów. Trzy drużyny tutaj, które, które zostały wymienione przez kolegów. Moim zdaniem mają słabą obsadę, jeżeli chodzi o bramkę. Lepsi zdecydowanie bramkarze są w teoretycznie słabszych drużynach, także myślę, że też może ta kwestia decydować tutaj o, o zwycięstwie w tej lidze. Pozycja bramkarza zawsze była jedną z najważniejszych na boisku, także czy to w drużynie Trader Hawk, czy w Rafmixie, czy też w Teamie Chełmno, no nie są to źli bramkarze, ale na pewno w innych drużynach można by było znaleźć zdecydowanie lepszych.
Chyba mimo porażki dzisiejszej, taki najpewniejszy bramkarz w tych słabszych drużynach to Przemek Miller, P B D I M. Bardzo pewny bramkarz, no wpuszcza, bo wpuszcza tych bramek trochę, no ale jeżeli idzie dwóch zawodników na niego, nie, nie ma szans, żeby nie wpuścić.
No, tym bardziej trudno tutaj zachować czyste konto lub też mały bagaż bramek, jeżeli gra się z drużyną z Chełmna, którą naprawdę ma tą siłę w ataku bardzo mocno.
Wracając jeszcze do Chełmna, tam jeszcze Kuba Drescher także odejdzie, a więc także zawodnik, który niedawno był M V P jakiegoś spotkania. Dobrze, Maciej, jak ty ocenisz potencjał L M P? Czy to jest drużyna na półfinał?
Zdecydowanie tak. No na pewno tutaj osłabieniem zespołu będzie odejście na przykład Dawida czy, czy innych zawodników w styczniu czy w lutym, kiedy te rozgrywki dopiero wchodzą na to najwyższe tempo, także Dawid jest na pewno tutaj podstawowym zawodnikiem tej drużyny, dużo daje, także, także no, będzie duże osłabienie. Ale bardzo, bardzo ambitni chłopacy z dużymi umiejętnościami, także ewentualne braki tutaj nadrabiają zaangażowaniem i walecznością.
Panowie, a tak w ogóle skąd wziął się pomysł na występ tutaj w Halowej Lidze Piłki Nożnej? To się zaczęło wszystko rok temu. Skąd taki pomysł?
Znaczy ja powiem tak, że u nas w Grudziądzu też była taka liga już w tym roku, tam z braku drużyn, zbyt mała liczba drużyn się zgłosiła i nie wystartowała ta liga. Najlepsze jest to w tym wszystkim, że tutaj poziom tej ligi jest no, dwa, trzy razy lepszy niż tam u nas w Grudziądzu, ponieważ wpisowe jest tak, takiej samej wysokości. Ale no, no to nie potrafię tego opisać, bo to by musiał ktoś tam pojechać i zobaczyć, jak to na tak naprawdę wygląda. My graliśmy tam dwa lata i twoja szkoła Grudziądz w zeszłym sezonie już tylko tutaj grała, ale dwa lata temu jeszcze grała i tam u nas w Grudziądzu i tutaj w Świeciu. No i tak jakoś zobaczyliśmy tam tą stronę internetową i w ogóle i tak stwierdziliśmy, z chłopakami pogadaliśmy i stwierdziliśmy, że przyjedziemy tutaj do Świecia i zgłosimy drużynę, wystartujemy. No i jak się okazało, myślę, że był to dobry ruch z naszej strony, bo no, ten ćwierćfinał no, przed ligą w ciemno bym brał.
Pechowo przegrany.
No tak, pechowo, pechowo przegrany, ponieważ no już te cztery bramki przewagi przed rewanżem. No ja tak już mówiłem w wywiadzie tutaj, że jadąc na ten drugi półfinał, to w głowie, w ćwierćfinał, przepraszam, w głowie miałem już galę finałową i w ogóle, a potem jak zobaczyłem, jak ta gala wyglądała, to nie mogłem sobie odżałować tego, że tam nie zagraliśmy.
Można było tego żałować, że nie, nie graliście tam. No dobrze, cóż, będziemy kończyć powoli. Drugi odcinek StalexLigi po godzinach. Amadeusz, jeszcze na koniec pytanie do ciebie. Ile razy wyjdziesz na gali finałowej po odbiór nagrody w tym sezonie?
Nawet o tym nie myślałem, po prostu gra cała drużyna i rok temu zdobyłem, to w tym roku pewnie już ktoś inny zdobędzie, ale będę po prostu się starał no, dla całej drużyny, żeby dojść jak najwyżej.
No dobrze, kończymy już. Amadeusz Olszewski, król strzelców poprzedniego sezonu, kolekcjoner M V P, zwycięzca klasyfikacji kanadyjskiej. Dawid Górski, Patryk Stankiewicz, najlepszy asystent poprzedniego sezonu, Maciej...
Odkrycie.
Od, odkrycie, przepraszam, odkrycie poprzedniego sezonu. Zawodnicy L M P Grudziądz, nasz stały ekspert Maciej Grodzki. Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.